One, two, three, one, two, three, witam serdecznie wszystkich, szczególnie pierwszą Aldonkę, jak zwykle pierwszą, jest i Grzesiu, cześć, pierwszy na Facebooku, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, jesteśmy.
Dzień dobry Celinko, tu serduszka Celinka wysyła i Ewa wita, dzień dobry, jest Joasia, no dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. A szkoda, że tu nie da się jednak wywołać tutaj, wiesz, bo ja bym wywołał, kurde. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piętnastego października, u nas jeszcze nie grzeją, ale zaraz moja żona zrobi awanturę, a ja pójdę za nią z kamerą, bo ja bym chciał tą awanturę zrobić.
No,
Panie, panie Łukaszu, czy był pan uprzejmy? No, taka awantura by była. Dzień dobry Katarzyno, jest Weronika, jest Beata, zbierajcie się, zbierajcie, ja wam tylko opowiem, że no mamy w końcu dwustu, który dwustu, moment, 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 bo coś mi dzisiaj nie chodzi. Dwustu osiemdziesiąty dziewiąty dzień roku. piętnastego października, wtorek. Tu się zgadza dotychczas?
to dotychczas się zgadza.
Tak jest. Imię nie odchodzi Jadwiga i Tereska.
Tak.
Mhm. Oraz, uwaga, tu lecimy znowu, Antioch.
Oj, to dużo klientek dzisiaj ma imieniny.
Antioch.
Bo my mamy bardzo dużo pani Jadzi i pan, i pani Teresek.
A mamy jakiegoś Antiocha?
Nie, Antiocha nie mamy żadnego.
Zrobimy promocję dla Antiochów, bo to bezpieczniej.
Dla Antiochów.
Bruno, Brunon Drogosław.
Nie.
To musiało być chyba pierwszy właściciel fabryki tych znaków drogowych. Drogosława, Eutymiusz, Filipa, Gościsława, Leonard, Roger albo Roger, bo nie wiem, kto to miał na myśli. Słuchajcie, Kaszuby witają w przepięknej szacie jesiennej. Dzień dobry, dziękuję.
No my też witamy bardzo serdecznie.
Sewer lub Siwar, bo nie wiem, jak to się czyta, Tekla, Teoderyk.
Teoderek.
Tak, nie, nietypowe święta.
Teoderek.
Światowy Dzień Mycia Rąk. Najlepiej mydłem z papatki.
Tak.
Światowy Dzień Białej Laski. To może coś o młodych dziewczynach będzie, czekaj.
Nie, biała laska to będzie niewidoma.
Święto niewidomej i niewidowidzących obchodzono od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Jest to dla nich okazja, by przypomnieć społeczeństwu, że chcą żyć tak jak wszyscy i nie potrzebują fałszywej litości. A dla mnie, przepraszam, będę kontrowersyjny, to jest jakaś bzdura totalna, ponieważ nie da się żyć jak wszyscy, jeżeli się nie widzi, więc, więc no trudno oczekiwać, żeby się żyło jak wszyscy. I nie wierzę, że ktoś im okazuje fałszywą litość. No, jeżeli ja chcę pomóc niewidomemu, to, to nie robię tego dla poklasku, nie robię tego dla osób, nie wiem dlaczego można jeszcze robić, z litości fałszywej, ani żadnej innej litości, po prostu chcę pomóc, więc trochę tak skonstruowany opis mnie osobiście obraża. Zresztą miałem przyjemność niedawno, dosłownie chyba z trzy miesiące temu, tak, mieć przyjemność współpracować przez cztery dni na kursie z niewidomym chłopakiem z Wrocławia i to było cudowne doświadczenie, a facet miał taki luz w stosunku do siebie, że nie macie pojęcia. To był najbardziej zabawny i zdystansowany facet, jakiego w życiu spotkałem, a chodzenie z nim na obiad, gdzie trzeba było przez miasto przejść, ja wiem, ile tam jest, kilometr, półtora, to nauczyło mnie więcej niż dziesięć książek w tym temacie, także no nie sądzę, ja tam o fałszywej litości nic nie wiem, po prostu był kolega, razem żeśmy szli i w pewnym momencie zapominałem w ogóle, że on nie widzi, uwierzcie mi, że oni tak funkcjonują i to jest piękne. No mamy też smutniejsze święta, dzisiaj jest Dzień Dziecka Utraconego, ale też mamy Międzynarodowy Dzień Kobiet Wiejskich.
No, czy ja bym się mogła podciągnąć pod to. No.
Te łopolskie dziołchy, wielkie baranice, kazały se uszyć czerwone spódnice. Wojdana, wojdana, to dla wszystkich kobiet wiejskich. Ja chciałbym zostać facetem wiejskim również. Pochodzę z dużego miasta, pamiętajcie, wyszedłem z dużego miasta, jednego z największych ośrodków miejskich w Polsce. Chciałbym zamieszkać jak najdalej ludzi, tylko żona mi nie pozwala. No. Eee, Europejski Dzień Walki z Rakiem Piersi i to jest bardzo istotne.
No w ogóle październik, tak październik miesiącem walki z rakiem piersi.
No i oczywiście nie ma święta bez święta wojskowych wojsk radiotechnicznych. Jakbym był dowódcą jakiejś takiej jednostki, to codziennie chodziłbym gdzie indziej. E, przysłowia na dzisiaj są typowo wiejskie, więc wam nie opowiadam, bo tu chodzi o sianie, a zakładam.
Nie, czekaj, pokaż, pokaż, pokaż. Koło świętej Jadwigi, babie lato, fruwa na wyścigi. No piękne przysłowie.
No i gdzie?
Kto sieje na świętą Jadwigę, ten zbiera figę.
To może o jakiś, to może mówią o Turcji.
No nie wiem, kiedy się sieje, żeby, żeby figi zbierać, ale figi już są pozbierane.
No, koniec. Nie, figa z makiem, że nic nie zbiera, jak dzisiaj sieje.
Kurde, rozumiem.
No.
Dobra, lecimy. Witam Patrycję. Dzień dobry, Katarzyno. Dzień dobry.
Teresa to nie imię, to styl życia.
Aha. <laughs> Witam serdecznie z mokrych i przepięknych Mazur. Dzień dobry.
No, witamy, witamy.
Tu całą ekipę Katarzyna pozdrawia. Dzień dobry, jest Aleksandra. Dzień dobry, jest Magda, Ania. To wszystkich wita. Katarzyna jest.
O, ja jestem wiejska.
Ja jestem wiejska. Ja naprawdę tam.
Pozdrawiamy, Kasiu.
Wie, wioska, pamiętajcie, od wielu lat, wieś to nie jest, to nie jest miejsce przebywania, urodzenia, tylko stan umysłu i to jest wszystko. Tak? Słuchaj, przyjeżdża do Słocina, znajdzie się miejsce. Grzesiu, Słocin to już nie jest wieś. To już jest jedno wielkie osiedle ludzi, którzy wyprowadzili się z innych miejsc. To tam nic, nie, chyba że mi udowodni, że jest inaczej, ale z tego co pamiętam, Słocin jest ol, ol, ile tam macie? sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta świeżo wybudowanych domów koło siebie? No ja, no.
A on by, Grzesiu, by chciał być sam i las.
Tak, i las. Dzień dobry, widzę, tutaj nam są, są, tylko trzeba było wyjechać trochę dalej.
No, nie ma już takich miejsc. Sam i las.
Dzień dobry, tutaj jeżeli kogoś pominąłem na, na, na tym, na TikToku, to przepraszam, bo mam was daleko. O, Mirabelkę widzę, dzień dobry, dzień dobry. Okej. Dobra, no to jeszcze mamy dowcipy jesienne, oczywiście klasycznie, tak? Jak wam się podoba, to się uśmiechamy, jak wam się żenujące, ale wam nie wypada nic nie powiedzieć, to robimy serduszka, jak będzie bardzo żenujące, to łapki w dół, nie?
Tak, robimy serduszka, robimy serduszka.
Mm. Na początku będzie męski dowcip, może być?
Może być.
Zima krzyczy, wódki zimno! Wiosna krzyczy szampana, lato piwka dla ochłody. I tylko jesień podejdzie cicho, położy rękę na ramieniu i czule spyta, a może po koniaczku? O, Ewelina nas tu jest wiejska i pozdrawia z lasu. Można się bawić, no.
O, widzisz, Ewelina, on się martwi, że internetu tam nie będzie w lesie.
Ja, nie, ja się nie martwię o takie rzeczy, absolutnie. Moja żona się martwi, że wyjdzie za furtkę, już nie wróci, bo ona się gubi.
No.
Nie, nie wysyłamy Kasiu do Irlandii, no, tylko
Nie, nie wysyłamy do Anglii, nie wysyłamy do Irlandii.
nas, jakoś dziwnie nasz przedstawiciel handlowy omija szerokim łukiem temat wysyłki do waszych krajów, bo on się chyba trochę boi automatyzacji takich rzeczy, tak mi się wydaje, bo tak wiesz, podchodzi do tego i odchodzi, a my nie mamy na to ani siły, chociaż tam mogłoby coś fajnego być. My się po prostu, będąc w porządku firmą, a nie jakąś firmą krzok, bierzemy odpowiedzialność za cały proces logistyczny, czyli to, żebyś ty dostała w tej Irlandii tą paczkę, a ty ją musisz jeszcze odebrać, bo inaczej to wróci, no i wiecie, no, my chcemy być w porządku, a, a jak się nie da być w stu procentach w jakimś temacie w porządku, to wolimy tego nie robić, aczkolwiek są firmy, które do Irlandii czy do Anglii wysyłają Jakieś takie małe, nie wiem jak to jest skonstruowane, ale
Irlandia jest w Unii. Ja wiem, że jest w Unii, ale tam no, no, ale tam nie działa ten nasz ten.
nie wiem, wiecie jak jest, nie? Nie. Więc w każdym razie, jak macie dostęp do tych takich małych i to się wysyła gdzieś do Polski i wam przywiozą, to ja nie widzę problemu, ale to załatwiacie wy, nie? Czekaj, są tam, gdzie są takie miejsca, Morgi trzy domy.
Aha, do Joasi mamy paletę, a Asia będzie dalej rozsyłać.
Aha, <laughs> jest, jest taka.
No. <laughs> Jest taka opcja. No.
Czekaj, są takie miejsca, bo ja tam mieszkam i to niedaleko Wolsztyna. No widzisz, co się pisze? Że można. No.
No możemy tak zrobić. Do Joasi paczki, a Joasia będzie wam wysyłać.
Ja tu mówię o tym, że jest miejsce, nawet nie zresztą taka.
No jest, no, no. No,
Ja wiem, że są miejsca, bo słuchajcie, ja kiedyś obwoziłem karmę dla psów i to był mój teren tutaj. Ja poznałem wszystkie wioski okoliczne i są tak piękne miejsca, gdzie ja nie wiedziałem, że one istnieją, nie? No. Tam paczki giną w tym.
no dlatego, dlatego nasz tutaj ten przewoźnik, on się nie podejmie wysyłki do Anglii ani do Irlandii, no bo tam są bardzo duże problemy, no i, i, i tyle w temacie, no i, i no my byśmy wam wysłali, no ale to musi być ktoś, kto będzie zaufany, tak?
No. No. Nie. Czy, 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 to, bo tu jeszcze jedna ta.
No.
To będzie dowcip. A czekaj, nie było reakcji żadnych, to aż było aż tak źle, były reakcje na minus?
Ja nie wiem, ja nie widzę właśnie, jak dziewczyny, nie wiem, czy dziewczyny serduszka rzucają, czy nie.
Hmm. Tu są serdusze, mało. Nie, chyba było tak kiepsko, że w ogóle
Słuchajcie, jeszcze troszeczkę serduszek musicie tutaj po, po no.
było tak kiepsko, że nawet nie zareagowali. No nie, to próbujemy dowcip religijno-jesienny. Katechetka pyta się Jasia. Jasiu, kiedy Adam i Ewa byli w raju? Hmm, no jesienią, nie? A dlaczego akurat jesienią? Pyta zdziwiona katechetka. Bo wtedy dojrzewają jabłka.
<clears throat> No, mogło być tak, mogło tak być. Słuchajcie, dzisiaj będzie o żywokoście. No dlaczego?
Były to.
Dlatego, że jest jesień, a jak jest jesień, to nas bardziej łamie w kościach, bardziej nas strzyka, tak?
I, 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 i.
Reumatyzm się odzywa, bóle mięśni, bóle stawów, jest zimniej, tak? No i dlatego, słuchajcie, dzisiejszy odcinek troszeczkę o żywokoście.
A poza tym korzeń żywokostu wyciąga się jesienią, jak większość roślin korzeniowych.
Tak, korzeń żywokostu tutaj wykopuje się, jest on bardzo twardy i wykopuje się go właśnie na jesień, bo właśnie jesienią ma najcenniejsze właściwości, tak? Żywokost lekarski, na pewno każdy z Was widział, może nawet nie wie, roślina, która rośnie bardzo,
Nie, nie widzieliście, naprawdę.
no myślę, że może niektórzy widzieli, ale
Ja na swoim terenie widziałem jeden.
rośnie bardzo wysoko, kwitnie na fioletowo, tak? I słuchajcie, korzeń żywokostu składa się z piętnastu procent ze śluzu.
Hmm.
Oprócz tego jest tam alantoinina, krzem, garbniki, tak? Polifenole, aminokwasy, inne rzeczy, tak? Żywokost wykazuje pozytywne działanie w przypadku chorób skóry lub w wypadku uszkodzeń skóry, tak? Ale też bardzo, tak jak Wam mówiłam na początku, bardzo fajnie, korzystnie wpływa na nasze stawy.
Korzeń żywokostu działa przeciwbólowo, przeciwzapalnie, dlatego można go stosować zewnętrznie na bolące stawy. Ja tutaj mówię o zastosowaniu tylko i wyłącznie zewnętrznym, tak?
Ja to tylko pokażę żywokost, bo akurat, e, uciekło mi, słuchajcie, bo chciałem wam pokazać, żebyście tak mieli tutaj kawałek widoczności, tak wygląda żywokost z zewnątrz. Proszę bardzo, żeby nie było. Niepozorna ta roślinka trochę. No.
Tak. Słuchajcie, żywokost pomoże w przypadku reumatoidalnego zapalenia stawów, w przypadku bólów stawów, bólów mięśni, bólów kręgosłupa, tak? Też złagodzi ból po kontuzji jakieś, tak? Co jeszcze, słuchajcie? Reumatyzmy, mówiłam, kręgosłup, stawy po złamaniach kości, tak?
Mm.
Stany zapalne ścięgien, mięśni, tak? Żywokost też bardzo fajnie wpływa na naszą skórę, często jest, jest składnikiem kremów do twarzy, tak? Kremów do twarzy. On też, słuchajcie, wpływa na powstanie tkanki łącznej, czyli bardzo fajny przy złamaniach. Przyspiesza procesy gojenia się ran, ma właściwości ściągające, łagodzi podrażnienia, przyspiesza regenerację skóry, łagodzi, też jest bardzo fajny przy objawach łuszczycy. Tak, przy łuszczycy. Wszelkie oleje z żywokostem też są bardzo dobre. Zapobiega odleżynom, łagodzi, łagodzi odmrożenia, ale także oparzenia słoneczne, tak? Co jeszcze?
Dzień dobry.
Też bardzo fajny w przebiegu atopowego zapalenia skóry, tak? No i tak jak mówiłam, dzięki, dzięki temu, że zawiera w składzie alantonina, też znalazł zastosowanie w kosmetyce. I tutaj Dzikuska mówi, że w swoim ogrodzie ma wszystkie zioła oprócz piołunu.
A gdzie? Mm.
Yy, aha, Jaśko, bo go nienawidzi, żywoko.
Który wyrwał jej Jaśko tam z niewiedzy. No. Nie z nienawiedzy, z niewiedzy.
Aha, z niewiedzy, no bo to takie, no bo to takie zielsko ten.
No. Ty zadbaj o wątrobę, bo ci wzrok siada. No.
Yy, no i słuchajcie, my w, w Papatce mamy różne żywokosty, ale tutaj muszę szczególnie polecić jeden, słuchajcie, taki całkowicie naturalny. Yy, To jest, pokazuję ten, bo to jest mój pokazowy
Patrz, tu pani Dorota pisze, że mąż używa olej, od was oleju z żywokostu, od nas, czyli tutaj od pani Krysi na łuszczycę i jest zadowolony.
i jest zadowolony, tak.
To powinniśmy...
Tak jak mówiłam, że olej, olej z żywokostem też bardzo fajnie działa, bo ja tutaj dzisiaj akurat wzięłam maść, ale zaraz wam olej pokażę. Żywokost na smalcu gęsim. I to dlaczego na tym smalcu? Dlatego, że smalec, słuchajcie, bardzo głęboko przenika w głębsze warstwy, tak, plus ten żywokost i dlatego to ma takie fajne działanie. Maść jest całkowicie naturalna. Tą, którą teraz trzymam w dłoni, ma aż dziewięćdziesiąt procent żywokostu. Pokażę, jak wygląda w środku. Wygląda tak, jest ciemna, no bo tutaj jest zmielony żywokost i tego żywokostu jest bardzo dużo. On jest, słuchaj, tu jest dziewięćdziesiąt procent.
Jest to maść, ta akurat, którą pokazuję, zaraz pokażę inną, jest lekko brudząca. Można nawet taką troszeczkę grubszą warstwę nałożyć i przykryć to, słuchajcie, folią oddychającą.
Folią.
Tak, taką spożywczą, oddychającą folią, zostawić to na całą noc, na przykład kolanko bolące owinąć, łokieć bolący, co tam was boli. To, tak? Także tak to wygląda. Najlepiej tą maść przechowywać w zimnym, chłodnym miejscu albo po prostu wstawić do lodówki. I ona nam będzie służyła bardzo długo, bo ten smalec tak naprawdę, wiecie, no w, w Polsce jest tak, że wszystko musi mieć datę ważności, ale ze smalcem tak naprawdę nic się nie dzieje. Także tutaj macie żywokost na smalcu gęsim. Mamy go w dużych opakowaniach i w mniejszych opakowaniach, tak? Cztery razy mniejszych. Także żywokost na smalcu gęsim.
Chciałem, chciałem zrobić, pokazać jedno zdjęcie, które pokazywałoby, że ma dobre właściwości kosmetyczne.
No, no, yy, słuchajcie,
No. <laughs> Słuchajcie, ja trochę zażartuję, nie? Ale rzeczywiście, żeby wam pokazać, że ma dobre właściwości kosmetyczne, to musielibyście spotkać panią Krysię, która pewnie mogłaby zostać gwiazdą wszystkich tutaj TikToków, YouTube'ów, ponieważ to jest starsza pani, a jak się <coughs> świetnie trzyma, to jest pierwsze. A ta pani też nie ma dwudziestu lat, a zobaczcie, jak się świetnie trzyma. I to jest córka pani Krysi i ona się właśnie używa tych swoich produktów, dlatego tak dobrze wygląda. Jeżeli nie wierzycie, to ona też w Warszawie będzie na, na targu, targu, na targach w hotelu Boss niedługo, za tydzień, za dwa tygodnie niecałe.
w targach,
To zobaczycie, że mówię prawdę, że, że ten, ten produkt działa i pięknie, jeżeli chodzi o kosmetykę, i jeżeli chodzi o bóle też, nie?
no.
No. Także wszystko działa.
Yy, no tak, można samemu, bo tutaj na TikToku pisze Dzikuska, można samemu taką maść robić, wszystko można samemu zrobić, można krem do twarzy zrobić, tak, krowę wyhodować, kozę wyhodować, wszystko można, ale po co się brudzić?
A wszystko można samemu. Można mleko samemu doić. Sam można. No.
Tutaj macie gotowe, mniejsze opakowanie, większe, a tutaj jest maść żywokostowa, dwudziestoprocentowa też na smalcu gęsim i ta jest niebrudząca. Ma konsystencję taką jak smalec. Tak, jest biała, przeźroczysta i tą możecie wszystkie mięśnie sobie nawet przy grypie, słuchajcie, smarować, tak, przy, przy bólach takich y, mięśniowych, tak, kręgosłup, nogi, kolanka, tak, i ta nie brudzi, tak, czyli ta fioletowa, jak będziecie u nas na stronie szukali, ta ma dziewięćdziesiąt procent żywokostu, y, dużo, ta ma dwadzieścia pięć procent żywokostu i jest takim smalcem, tak?
A mamy nową, świetną wyszukiwarkę na stronie, więc znajdziecie bez problemu. Jak napiszecie nawet żywokost, to myślę, że coś pięknego zobaczycie.
No, yy, tak, mamy nową wyszukiwarkę, zajrzyjcie na naszą stronę.
Tutaj Iza mówi, że tutaj babcia zawsze robiła sobie taką maść.
Tak, tak.
No. Ja co, co jakiś czas dostajemy takie wiadomości <laughs> od ludzi, tu, bzdury, to nie działa tam dalej. I ja sobie czasami sprawdzam, czy ja mam taką osobę w bazie w ogóle. I, i, i czasami ich zaczepiam, na jakiej podstawie tak mówię, i wtedy już nie ma odpowiedzi, bo to są przeważnie ludzie, którzy są po prostu ogarnięci w, No tak jak ich nauczono, że mają chodzić w jedno miejsce, słuchać tylko jednych ludzi, jak nie wierzą, że mają pod domem lekarstwa. No i trudno, ja z tym walczyć nie będę. E, powiem wam tylko tyle, odnosząc się znowu z, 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 z tym, do, <clears throat> do, do tego, że wychodząc swoją podróż po czterdziestu, może stu kilometrach, nie pamiętam, musiałbym zobaczyć, trafiłem do Żabiego Młynu i miałem zmasakrowane stopy. Zmasakrowane na początku, za dużo sobie dałem na siebie. Nie mogłem chodzić, ledwo się dowlekłem, ale nie przyznałem się. Rano po prostu nie mogłem za bardzo iść na te śniadanie, a trzeba było wyjść i wrzuciłem sobie do butów nawet nie korzeń, liście żywokostu. Licząc na to, że mówię, przecież nie zadziała, przecież to powinien być korzeń. Mhm. Chwila, moment, jak się tylko obiły, jak tylko je ugniotłem sobie idąc, to po prostu najzwyczajniej na świecie, najzwyczajniej na świecie one zadziałały i już nie miałem problemów nigdy, nie? A.
E, tak, tu, a tu jeszcze miałam pokazać, już Wam pokazuję, słuchajcie. E, tutaj macie.
Małgosiu, czy można z D M S O stosować? Zakładam, że tak, aczkolwiek my niczego na D M S O nie mamy. D M S O jest świetnym przekaźnikiem, tylko trzeba, znaczy przez, on przechodzi przez skórę, ale jeszcze raz, ja nie znam, znaczy nie, nie ma, że nie wiem, czy one są, ale ja, ja się trochę boję D M S O, bo ona zabiera ze sobą wszystko, co po drodze napotka, czyli jak jest jakiś nie, brud czy cokolwiek, to tak. Wydaje mi się, że trochę za szeroko z tym poszliśmy, z tym D M S O i, i, i pewnie będzie dobre, ale no nie mamy takich produktów, wolimy to robić na smalcu, który też ładnie się wchłania i on jest na sto procent bezpieczny, nie?
E, teraz tak, Janek na TikToku się pyta, skąd mamy tę maść, czy robimy sami, czy jesteśmy dystrybutorem. Nie jesteśmy dystrybutorem, jesteśmy sklepem internetowym, dość dużym, tak już będę tutaj e, trochę powiem, no działamy na rynku od ośmiu, nie jesteśmy nie, żadnym Rossmannem, nie jesteśmy żadną sieciówką.
My jesteśmy sklepem, Janko, tam. Ja już cię nie chwal, tam nie chwal. No nie Rossmann, nie, nie Rossmann.
Wyszukujemy wśród polskich producentów, nie tylko polskich, produktów takich właśnie innych, naturalnych, fajnych, działających, takich produktów z polecenia, no bo ta maść, tą maść też mamy z polecenia. To nie jest tak, że myśmy sobie ją zamówili. Myśmy najpierw poznali panią Krysię, tak?
Nie, najpierw, najpierw nam ktoś powiedział, że coś takiego istnieje.
Yy, no, ona nam opowiedziała, pokazała, dała na próbę, da, daliśmy klientom, zadziałało, no i dlatego to sprzedajemy, tak? Strona się nazywa papatka kropka p l, jak napiszesz na niej żywokost, to wyskoczą różne produkty, jeszcze inne, ale my polecamy te na smalcu gęsim, dlatego że smalec gęsi przenika głęboko, tak?
Mm.
I to fajnie w połączeniu z tym żywokostem. A tutaj Joasia pisze o oleju żywokostowym z uczepem.
To.
I to jest właśnie ten olej, który, dzięki któremu Joasia tak pięknie wygląda.
Ale, ale Joasia, patrzcie, patrzcie, to ja chyba mąż, nie?
Yy, yy, <laughs>
Zobaczcie, też dobrze chłop się trzyma, nie? To nie ma lekko.
no, także masuje, masuje, no.
Masuje, jeszcze raz pokażę, zobaczcie, żeby nie było, nie? Też się chłop świetnie trzyma, więc musi być dobrze tym olejem masowany. Zresztą ja widać, że ja go nie używam, nie na przykład na twarz.
Olej żywokostowy z uczepem, dużo osób też przez stronę kupuje, szczególnie osoby, które mają łuszczycę, atopowe zapalenie skóry.
Moja babcia.
Tak, bardzo sobie to chwalicie. Dużo osób masuje się tym olejem, tak, dla, tak słuchajcie, dla, dla piękności.
Mhm.
Tak, taki olej kosztuje dwadzieścia siedem złotych, on jest u nas na stronie, jak wpiszecie z uczepem, to on wam wyskoczy. Tak, tutaj mamy olej żywokostowy do smarowania, a tu macie olej żywokostowy, którym też można się masować, smarować, nacierać.
Ja mam w ogrodzie żywokost i dwie gęsi. Także jak ktoś nie lubi, nie lubi smalcu, to...
Także są różne produkty, słuchajcie, tak? Także tutaj zapraszamy, a my się śmiejemy o tym masowaniu, że ja się śmieję.
A, a, a przepraszam jeszcze tylko do Sylwii. Ja bym magnes brał osobno, yy, ale to ja bym brał osobno.
Magnes z cynkiem osobno.
Tak jest. Mhm.
Yy, Słuchajcie, yy, dlaczego o tym masowaniu, o tym masowaniu? Nie wiem, dziewczyny, czy oglądałyście Teściowe? Yy, Bardzo fajny polski film.
Nie, ten film nie nazywa się Teściowie, tylko Teście.
A jak? A teście, tak się nazywa ten film.
Albo, albo, nie te, albo teściowie, ale nie teściowe, na sto procent.
To, no to teściowie, ale tam, ale tam najważniejsze są teściowe.
Chociaż najważniejsze tam były teściowe.
Nie wiem, czy oglądaliście, koniecznie obejrzycie. W drugiej części mi się bardzo, znaczy pierwsza część mi się bardzo podobała, ale druga część mi się też podobała, szczególnie to masowanie. Jak ktoś oglądał, to <laughs> no, takie teściowe po pięćdziesiątce. No, także słuchajcie, myślę, że każdej z nas by się taki wyjazd nad morze przydał.
I nie tylko wiekowo.
No, każdej z nas. Także słuchajcie, pooglądajcie tych, tych teściów czy teściowe, nie wiem jak to się nazywa, ale, no ale dwójka też jest dobra, tak.
Ale jedynka jest znacząco lepsza. I za kuna.
No i kuna tam pobiła y, po prostu, Joasiu, ja też bym chciała być tak masowana.
No, no właśnie, to moja żona taka kuna jest. No.
<laughs> O,
Najlepsze to jest to, że ona ma to w domu, tylko ona nie korzysta, nie? Bo, bo, bo w domu to jest swój, a swój to nie.
o, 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 o. <laughs> Także i właśnie do tego masażu można używać te oleje żywokostowe albo z uczepem, albo taki.
I za darmo to nie ma sensu. To jest kolejny dowód na to, że za darmo się czegoś nie robi.
I efekt gwarantowany, no efekt gwarantowany, słuchajcie.
Dzień, dzień dobry, K dziewięć.
No, także tutaj.
Nomen, nomen, omen, troszeczkę z, z autopromocji na koniec, bo trzeba już było kończyć, bo to już jest dwudziesta piąta minuta. E, czekaj, będę w P L N, zapraszam na no, a z tobą to na pewno puszczę, no mhm, już.
E, w ko-, e, trochę autopromocji e, na swoim własnym fanpage'u na Herbakulum, ale nie wiem, czy na Papatce też to nie zostało przeforwartowane. E, wrzuciłem, wrzuciłem posta odnośnie tego, że mam, przedstawiłem moje maleństwo, no, czyli bańkę Sukowa dwuipółletnią i tylko powiem tyle, że jak ktoś ma ochotę, a ona ma dużo właściwości prozdrowotnych, to pierwsze trzy osoby, które się umówią, mają ten zabieg robiony pięćdziesiąt procent taniej niż od cennika. Także zapraszam. No, czyli koniec autopromocji, blok reklamowy się skończył, nie? A, po, a jeżeli chodzi o same te produkty, to albo kupujecie sami na stronie internetowej, albo tak, za moment, za dziesięć minut będzie telefon.
Możecie do nas dzwonić na papatka kropka p l, albo można sobie wejść na naszą stronę, na którą mamy super, mamy super wyszukiwarkę nową. Zobaczcie, wejdźcie tam. No, zobacz, takie coś nowego mamy, że jak wpisujecie, ona to jest bardzo, bardzo szybko strona działa i bardzo szybko się produkty pokazują. Także jak wpiszecie tam żywokos albo uczep, to wam te produkty bardzo szybko tam wyskoczą.
Albo chcą mieć taką cerę jak ta pani, to nie wiem, co wyjdzie, bo jeszcze nie sprawdzałem, ale myślę, że po na haśle cera też wam coś fajnego wyskoczy, nie? Także od tyle. Fajnie, że was było tak dużo. Miłego dnia.
Miłego dnia, słuchajcie, dobrego wtorku życzymy.
Zgoda. Katarzyno, a skąd jest, a skąd jest Kasia, pamiętasz?
O dziesiątej będzie transmisja. Kasia jest z Belgii.
A to nie, to tam może nie być, bo to te bańki się produkuje na specjalne zamówienie, są strasznie drogie i trzeba przejść specjalny kurs, żeby je stosować, bo są bardzo niebezpieczne w rękach niewykwalifikowanych osób. Dobra, kochani, miłego dnia, tu Sylwia jeszcze, czy dobra, ja również.
A dziękujemy bardzo.
Wszystkiego, no, trzyma, bo my teraz tu nie pracujemy, my się tam bawimy.
Lecimy do pracy, bo ja na telefon czekam.
Aha, tak, bo ja powiedziałem pani, że ma zobaczyć, czy na tutaj, że jak się skończy, to ma zadzwonić. Ciekawe, czy zadzwoni.
Zobaczymy, oglądasz nas?
Sprawdzimy.
Czy jak ona ma na imię ta dziewczyna?
Kasia, Kasia, zobaczymy, czy Kasia nas oglądała.
Kasia.
To co, my kończymy i patrzymy, czy Kasia zadzwoni. Trzy, cztery, dobrego dnia, cześć.
Hej.